Tu podcast Fundacji Nagle Sami. Rozmawiamy bez cenzury o żałobie, lęku i bezradności. Pomagamy odzyskać życie po stracie, uczymy jak wspierać i oswajamy temat śmierci. Ten podcast powstaje dzięki zbiórce prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Nagle Sami. Wesprzyj nas.
Dzień dobry, witamy w podcastach Fundacji Nagle Sami. Ja się nazywam Marianna Lutomska i na co dzień zarządzam Fundacją Nagle Sami.
Witajcie, ja nazywam się Marta Rouba i na co dzień w Fundacji zarządzam ośrodkiem terapeutycznym i naszą pomocą psychologiczną i terapeutyczną, której udzielamy osobom w żałobie i po stracie. Jestem również psychologiem i psychoterapeutką w trakcie szkolenia.
Dzisiaj postanowiłyśmy porozmawiać na temat świąt, świąt Bożego Narodzenia. Zbliża się taki okres, w który hmm, myślę, że dla wielu kojarzy się tak bardzo sympatycznie, ciepło. Słychać to krok po kroczku, święta najpiękniejsze w nowym roku i taka jest aura zwykle, która towarzyszy jak najbardziej dobrym, pozytywnym emocjom. Ale wiemy w Fundacji nie od dziś, że to nie jest tak dla wszystkich i te święta często nie są najpiękniejsze, a są najtrudniejsze. A Marta, mając tyle um, osób, które też zgłaszają się do fundacji, dzwonią na telefon wsparcia, czy możesz powiedzieć, co czują osoby, w, które są w żałobie, po stracie, w trakcie świąt Bożego Narodzenia?
Tak, to tak jak powiedziałaś, często jest tak, że te święta, one kojarzą się z takim pięknym, miłym momentem, bardzo rodzinnym. Często spędzamy je w towarzystwie osób, które są dla nas bliskie. I właśnie to, to z jednej strony, to, że to jest takie ważne, takie piękne i, i takie fajne, to z drugiej strony po stracie, po śmierci bliskiej osoby, to staje się wyjątkowo trudne. I jest to właśnie często związane z tym, że no my automatycznie myślimy o tym jako o takim bardzo ważnym dniu i on nam trochę przypomina stratę, którą doświadczyliśmy.
Mm.
Często jest tak, że osoby mówią, że po prostu w tym dniu jeszcze bardziej brakuje tej osoby, bo ona była, w zależności od rodzaju straty, no to ona była i nam pomagała przygotować te święta, to uczestniczyła w tych świętach, była z nami, gdzieś z nią rozmawialiśmy i często te emocje i wspomnienia, one robią się takie jeszcze bardziej intensywne i jeszcze bardziej wybrzmiewają, zwłaszcza kiedy my też trochę wszyscy jesteśmy wtedy w tej takiej aurze, że idą święta, wszyscy się przygotowują. Trochę nie da się przed tym uciec, bo jesteśmy zderzani codziennie i jakimiś reklamami świątecznymi i spotkaniami przy stole i takimi właśnie obrazkami, że rodziny się spotykają, że osoby gdzieś ze sobą jeszcze to właśnie idzie ta atmosfera świąt, że wszyscy tak rozmawiają, są otwarci, że te relacje, one są takie ważne. I to z drugiej strony też często powoduje olbrzymi ból u osób, które gdzieś te relacje straciły. I, i często, bardzo często widzimy w fundacji, że osoby, które przeżywają żałobę, przeżywają straty, mówią, że okres świąteczny jest dla nich czasem wyjątkowo trudny.
Mhm.
Bo mm, chciałabym z Tobą porozmawiać o dwóch takich aspektach. Pierwszym to właśnie jak to jest, jak się jest samemu po stracie i jak, jak sobie radzić w trakcie świąt, a drugim jak wspierać osobę, e, którą mamy w otoczeniu, a, a wypadałoby, dobrze byłoby, żeby się w te święta mogła poczuć lepiej, co możemy dla niej zrobić. Więc może zacznijmy od takiej sytuacji, w której no, znajdują się osoby, które niedawno kogoś straciły. Mówię niedawno, albo po prostu są w poczuciu takiej straty, chociaż ona już miała miejsce jakiś czas temu, a te święta powodują w nich zamiast pozytywnych te negatywne emocje. Co mogę zrobić dla siebie, jak jestem osobą po stracie, żeby te święta jakoś łatwiej przeżyć? Czy mogłabym wszystkim powiedzieć po prostu, ej, słuchajcie, ja bym w tym roku nie chciała obchodzić świąt i w ogóle nie będę nigdzie przychodzić. Jakby, czy można tym jakoś zarządzić? Jak to widzisz?
A myślę, że to jest bardzo ważne pytanie, z którym dużo osób po stracie się mierzy, bo często jest taki odruch, że my byśmy chcieli w ogóle gdzieś odsunąć to na bok i o tym nie myśleć, zwłaszcza kiedy my czujemy, że te emocje jeszcze są takie zbyt intensywne, zbyt przytłaczające, że one gdzieś tam bardzo mocno dalej w nas wybrzmiewają mm.
Mm. Mhm.
i my trochę czujemy tak, że nie chcielibyśmy tych świąt, najchętniej to byśmy się zamknęli sami i udawali, że, że ich nie ma. To, to też jest normalne i myślę, że tutaj bardzo istotnym jest to przyzwolenie na to, że ja widzę, że jest mi źle, widzę, że jest mi trudno i ja sobie na to pozwalam, pozwalam, bo często jest tak, że osoby, które doświadczają tych emocji, mówią, no ale ja nie powinienem, bo tutaj jestem zobowiązany, bo tutaj obiecałem, bo tutaj ktoś powiedział, że o, może, przyje- może przyjedziesz i ja już parę miesięcy temu powiedziałam, że tak, no to, to teraz muszę.
Mhm.
Najważniejsze jest to, żeby trochę odpuścić sobie te oczekiwania wobec siebie i zadać sobie to pytanie, które mi ty właśnie zadałaś, czego ja potrzebuję w tym momencie, co jest dla mnie ważne, jak ja mogę się sobą zaopiekować. To jest trochę taki pierwszy etap, pierwszy moment, w którym w ogóle mogę się zderzyć z tym, zobaczyć trochę swoje oczekiwania też i to, co dla mnie jest lepsze i co dla mnie jest wspierające, bo trochę nie ma niestety takiego jednego przepisu, który byłby odpowiedni dla wszystkich, stety, niestety.
Mhm.
No trochę też jest tak jak z, i z żałobą, że jest to bardzo indywidualny proces. Każdy z nas będzie potrzebował czegoś innego, ale na pewno to, czego każdy potrzebuje, jest ta akceptacja, jest to, że ja wiem, że może mi być trudniej, że to jest trochę taki czas, że łączy się on naturalnie z tym procesem żałoby i, i często jest wtedy trudniej po prostu osobom, które doświadczają straty, jest często trudniej w okolicach świąt, tak samo jak jest im trudniej w momencie, kiedy na przykład obchodzą urodziny, znaczy obchodzą, kiedy jest ten dzień urodzin osoby, która zmarła, albo na przykład jest rocznica śmierci. To są te takie dni, kiedy te wspomnienia, myśli, emocje, one robią się silniejsze i gdzieś bardziej towarzyszą i te emocje też mogą być różne i mogą mieć różne natężenie, ale gdzieś tam bardziej to wybrzmiewa często wśród, wśród tych osób.
Mhm.
Więc tak odpowiadając na twoje pytanie, Myślę, że przede wszystkim ważne jest takie zrozumienie tego i pozwolenie sobie na to, że okej, ja widzę, że jest mi teraz trudniej, że to jest ten moment, kiedy ja będę się czuł najprawdopodobniej no, albo gorzej, albo nie gorzej, tylko będę więcej myślał po prostu o tej osobie i że gdzieś będę czuł bardziej tą żałobę i to moje doświadczenie straty, bo ma prawo tak być i, i często tak bywa, że właśnie w tych momentach jest nam wyjątkowo trudno, jest inaczej po prostu. I to pytanie, co ja mogę z sobą zrobić, co ja mogę zrobić, żeby mi było lepiej, jak ja mogę się sobą zaopiekować, to jest bardzo ważne pytanie, które osoba doświadczająca żałoby bardzo ważne jest, żeby też sobie zadała, bo pytanie może mieć różne, to pytanie może mieć różne odpowiedzi.
Mhm.
Tak osoba może dojść do wniosku, że woli spędzić te święta z rodziną, bo woli mieć jednak osoby dookoła siebie. Ktoś będzie wolał posiedzieć sobie sam, poczytać książkę i po prostu trochę przejść to na zasadzie takiego spokojniejszego dnia, w którym będzie miał przestrzeń dla siebie i, i jednak nie wchodzić w te kontakty, nie widzieć tych świątecznych ozdób i w tych świętach nie uczestniczyć. To również jest w porządku, tak jak zapytałaś, czy ja mogę powiedzieć, że nie chcę. Oczywiście. Każdy ma takie prawo i to prawo do też odmówienia uczestniczenia w świętach jest bardzo ważne i też pytanie, czy, czy ja tego chcę. Jeżeli ja chcę tego i tego potrzebuję, to mam do tego pełne prawo i mam też prawo trochę dać sobie czas na to, żeby pobyć ze sobą, pobyć ze swoimi emocjami. Mogę zastanowić się, czy ja chcę zupełnie sam, czy może chciałbym z kimś posiedzieć. Może niekoniecznie w świątecznej atmosferze, ale potrzebuję towarzystwa, potrzebuję kogoś, kto będzie obok, kto będzie mnie wspierał. Czy ja może potrzebuję, nie wiem, przejść się na spacer, albo może potrzebuję jeszcze coś innego. Niektórzy wyjeżdżają na czas świąt w ogóle gdzieś poza swoje dotychczasowe miejsce zamieszkania, bo odczuwają taką potrzebę, że potrzebują zmienić zupełnie to miejsce. Niektórzy wręcz przeciwnie, zostają i gdzieś też honorują. Często jest tak, że osoby honorują osobę, którą stracili, zostawiając jej na przykład specjalne miejsce przy stole albo rozmawiając na temat tej osoby, czy gdzieś też wspominając ją podczas świąt. To wszystko są różne sposoby oczywiście na przeżywanie i nie ma tak, że któryś byłby lepszy czy gorszy, tylko najważniejsze jest to dostosowanie do danej osoby, zapytanie się, co mi jest w tym momencie potrzebne.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że po pierwsze, jako osoba przeżywająca stratę, powinnam sobie odpowiedzieć na pytanie, w sumie czego ja potrzebuję i trochę nie oglądać się na świat, na rodzinę, na oczekiwania, czy to społeczne, czy po prostu od innych osób względem tego, jak te święta chciałabym spędzić. Tylko pomyśleć właśnie o takim, nie wiem, co, co by mi najbardziej służyło i potem spróbować to zrealizować, dogadując się, rozumiem, z najbliższymi, rozmawiając o tym, jak możemy to zrobić tak, żeby to dla mnie było e, też komfortowe, ale wspomniałaś o tym, że mm, Warto też w jakiś sposób właśnie uhonorować, tak? Po, albo w, w jakiś sposób w trakcie tych świąt wspominać osobę, której nie ma i w związku z którą przeżywamy tą, to poczucie straty, żałoby. Czy są jakieś, słyszałaś może o tym, jak, jak ludzie w jakiś sposób to robią, co, co sprawia, że te święta w jakiś sposób są też takim, no może nie pozytywnym, ale że mają ten aspekt tego wspominania, który jest w jakiś sposób, może przynosić jakąś ulgę, ale też jest rodzajem zapisu pamięci tej osoby, której, zapisu pamięci o tej osobie, której nie ma, a która sprawia, że no ona jakby trochę przez chwilę z nami jest.
Tak, tak odpowiadając na obie części tego, co powiedziałaś, no to myślę, że bardzo ważne jest też to, żebyśmy porozmawiali, bo tak jak powiedziałaś o, o tym, że jedno to jest to, żebyśmy zobaczyli, co my chcemy, ale z drugiej strony też ważne, żeby faktycznie zakomunikować to rodzinie, bo czasami też przez ten brak właśnie komunikacji i tego, że osoby nie rozmawiają o tym, czego osoba po stracie potrzebuje, co by było ważne.
Mhm. Mhm.
Czasami też jest taka sytuacja, że strata dotyka całej rodziny i każdy ma trochę swoją inną wizję na spędzanie tych świąt i tutaj bardzo ważna jest ta rozmowa jednak między tymi osobami, ta komunikacja, że no, ja potrzebuję tego, a ja czuję, że lepiej by mi było w ten sposób i gdzieś znalezienie takiej przestrzeni, która mogłaby to albo połączyć, albo mogła w jakiś sposób pomóc tym osobom, które gdzieś e, wszystkie przeżywają stratę, albo pomóc tej jednej osobie, która przeżywa stratę, przeżywać ją tak, żeby też nie czuła się wyizolowana i czuła się też częścią e, tego całego większego społeczeństwa, rodziny czy osób, które się chcą te święta spotkać, jeżeli ona oczywiście tego by chciała.
Mhm.
Też co do honorowania drugiej osoby, no to jest tak naprawdę można powiedzieć, że tyle ile osób, tyle <laughs> można być pomysłów, bo każdy może mieć trochę swój własny sposób.
Mhm.
One też często, te sposoby honorowania bliskich osób podczas świąt są związane z jakimiś naszymi wspomnieniami, czy doświadczeniami, czy przeżyciami związanymi z tą osobą, która zmarła i każdy może mieć swoje. No niektórzy na przykład, była taka pani, która gdzieś była u nas na telefonie wsparcia i ona zadzwoniła i mówiła, że ona to zawsze po prostu, jest, święta są dla niej trudne już od jakiegoś czasu w związku ze stratą, której doświadczyła, ale ona to zawsze swojego męża wspomina, słuchając ich ulubionego albumu świątecznego, bo oni sobie zawsze słuchali kolęd i ona po prostu w ten sposób sobie trochę zachowała ten rytuał, który mieli we dwójkę i, i powtarza go, tak, w te święta i to daje jej takie trochę poczucie, że jest to i wspominanie tej osoby, ale też takie zaopiekowanie się tymi swoimi wspomnieniami i emocjami.
Mhm.
Ludzie też robią to oczywiście na różne sposoby. Niektórzy właśnie zapalają świeczkę, niektórzy przygotowują jakieś takie specjalne miejsce, niektórzy sobie wezmą ulubiony kocyk babci, którym zawsze owijała się na fotelu w święta, siedząc ze swoją rodziną.
Mm.
To jest tak, że bardzo, bardzo jest to zależne właśnie od, od tej relacji i od doświadczeń, które które łączyły nas z tą osobą i, i tego, jak my też chcemy. Niektórzy piszą list do takiej osoby, mówiąc jej o tym, co dla nich jest ważne, że nie wiem, że za nią tęsknią, albo opowiadając, co się działo w poprzednim roku, jakiś taki podsumowujący. Każdy może mieć swój własny sposób trochę na przeżycie tego, na e, też doświadczenie, doświadczenie trochę tej, e, tych wspomnień i obecności. No to wiadomo, że trochę też mówimy, że w przypadku żałoby te relacje, one, one się nie kończą, bo to jest trochę taka miłość, która z nami zostaje, tak? Te osoby, które zostają, one dalej mają w sobie te wszystkie wspomnienia i tą relację, ona zmienia się zupełnie, jeżeli chodzi o no, relacje, no bo pozostajemy tutaj y, sami, no nie sami, <laughs> ale w, w tej relacji zostajemy i, i trochę te rzeczy, to honorowanie tej osoby, pamiętanie, wspomnienia, czy takie wspólne rytuały, czy tradycje pomagają nam tą relację zachować, też o nią zadbać i, i wspominać tą osobę.
Mhm. No tak, myślę, że już samej do głowy przychodzi dużo <laughs> możliwości, jakie daje po prostu człowiekowi ileś lat, czy ileś dziesiąt lat wspomnień z tą osobą, żeby te rytuały sobie jakoś przenieść, nawet jak się jest już, już w tym życiu samemu. E, a powiedz mi, co może robić otoczenie? Co, jeżeli jest taka sytuacja, że mamy kogoś bliskiego, no, kto mocno przeżywa stratę, jest teraz w takim trudniejszym momencie, co, co warto byłoby zrobić, żeby ta osoba czuła się lepiej w trakcie tych świąt, które, no jak wiemy, właśnie są rodzinne, są takie zwykle z takim namaszczeniem się do nich podchodzi, jest bardzo dużo tych rytuałów, tradycji i rzadko jest w otoczeniu taka zgoda na to, żeby, no, żeby odstępować jakoś od tej tradycji, bo jednak no jakoś jesteśmy przyzwyczajeni i też jesteśmy w tym utrwaleni, że dobrze przeżyte święta to w ten i w ten sposób. Więc co, co to otoczenie może zrobić? Jak wspierać osobę, która jest po stracie, kiedy jest ten świąteczny czas?
Tak jak już w ogóle zadałaś to pytanie, co otoczenie może zrobić, żeby było lepiej, to trochę pokazuje, że my mamy w ogóle takie oczekiwania, my byśmy chcieli pomóc i chcemy, żeby było tej osobie lepiej, żeby jakoś było jej lżej, żeby ona mogła się cieszyć w te święta.
Mm. Mhm.
I czasami nawet jest to moment taki pogodzenia się z własnym brakiem wpływu na to, bo jeżeli osoba jest po stracie, jest w momencie bardzo trudnym w swoim życiu, to nie zawsze damy radę zrobić coś, żeby tej osobie było lepiej. My możemy zrobić coś, żeby nie było gorzej. To jest oczywiście, tak możemy zrobić, zaopiekować się tą osobą, żeby ona mogła przeżywać to, co przeżywa, ale nie zawsze uda nam się zrobić tak, żeby, żeby gdzieś było lepiej i żeby zabrać też trochę te trudne emocje od tej osoby, bo, no bo są one związane z jej doświadczeniem, którego my nie zmienimy. Też w zależności od momentu życia i momentu żałoby, w którym jest dana osoba, oczywiście będzie to wyglądało inaczej.
Ale zwłaszcza kiedy ta osoba jest w takich silnych emocjach, no to być może będziemy musieli po prostu pogodzić się z tym faktem, że my nie mamy wpływu na te emocje, nie mamy wpływu na to, że ta osoba nie wiem, przestanie się smucić albo będzie radosna w święta, bo może ona po prostu w danym momencie nie ma na to siły.
Mhm.
Więc też jest ważne.
Tak, ale ludzie nie lubią być bezsilni, lubią od razu tak dać jakieś złote rady, zaopiekować i sprawić, żeby tej osobie po prostu było lżej i lepiej, prawda? To jest taki naturalny nasz <laughs> instynkt.
Najważniejsze jest to, bo tak jak powiedziałaś, lżej i lepiej to też są dwie różne rzeczy, bo może czasami nie może być lepiej, ale na pewno może być lżej.
Mhm.
Możemy zrobić tak, żeby ta osoba czuła się zaopiekowana, żeby ona się czuła wysłuchana. Tutaj też jest ważne, żebyśmy my chcieli towarzyszyć tej osobie w tych przeżyciach, które być może są bardzo trudne i na pewno są też trudne i dla tych osób, które towarzyszą, wspierają, żeby gdzieś w tym być i być w tych emocjach z tą osobą i jej towarzyszyć. Z drugiej strony właśnie to, to towarzyszenie, to takie, taki nawet komunikat, że ja jestem przy tobie, jeżeli chcesz, potrzebujesz porozmawiać, albo nawet pytanie, jak ty byś chciał, chciała spędzić święta, co dla ciebie byłoby ważne, a czy jest coś, co ja bym mógł, mogła zrobić, albo nawet takie odzywanie się i zapraszanie tej osoby, bo to też jest tak, że nie chodzi o to, żeby żeby coś narzucać, ale my pytając, czy ta osoba chce do nas przyjechać na święta, jakby chciała je spędzić, co jest dla niej ważne w tym dniu, niczego nie narzucamy. To jest taka trochę otwarta propozycja, zaproszenie, które my możemy wystosować do drugiej osoby i ta osoba sobie sama zdecyduje, czy to jest mój moment, czy ja się czuję na siłach, czy ja bym chciała w tym wziąć udział, czy ja nie chcę, czy może potrzebuję powiedzieć tej drugiej osobie, że chcę, ale na innych warunkach i gdzieś z nią ustalić, żeby jednak troszkę inaczej te święta wyglądały, albo nawet zakomunikować, że no, chcę, ale mogę mieć takie trudne emocje i będę potrzebowała czasu dla siebie, więc nie wiem, udostępnienie takiej osoby, takiej przestrzeni, żeby mogła, jeżeli będzie czuła się trudniej, pójść tam, usiąść sobie spokojnie, czy z kimś porozmawiać, dostosować trochę te święta do potrzeb tej osoby, to myślę, że to już jest bardzo dużo.
Mhm. Mhm.
I takie otwartość i pytanie tutaj, w ogóle zaciekawienie trochę światem wewnętrznym drugiej osoby, jak ty się czujesz, jak mogłabym, co mogłabym zrobić, żeby te święta były takie, że ty byś chciała na nie przyjechać. Nie? Bardziej w taki sposób angażujący, ale też nie narzucający, żebyśmy towarzyszyli, patrzyli, na pewno nie wycofywali się też z życia drugiej osoby, tylko tak otwarcie zapraszali do wspólnego przeżywania tych świąt, ale na, w taki sposób, który będzie też odpowiedni dla tej osoby i gdzie, kiedy ona będzie się czuła dobrze i zaopiekowana dobrze właśnie pod tym kątem, że, że czuje, że, że ma wsparcie, bo wiadomo, nie zawsze możemy czuć się lepiej, ale możemy czuć się lżej, możemy się czuć zaopiekowani, możemy czuć, że mamy wsparcie z otoczenia i już samo to bardzo wiele daje.
Mhm.
No tak, czyli jakbym patrzyła na taką perspektywę osoby, która chce komuś pomóc, no to myślę, że ta osoba, która jest po stracie, w żałobie, będzie najlepszym drogowskazem, tak, do tego, jak ją, jak ją traktować, jak z nią um, spędzać ten czas świąteczny. A, a powiedz mi, czy są jakieś takie inne metody, które mm, osoba, która jest w jakimś kryzysie albo ktoś kogoś wspiera w kryzysie, um, może też um, zrobić, uczynić właśnie przed świętami albo w trakcie tych świąt, że na przykład umówić się na jakąś dodatkową sesję z terapeutą, bo wiem, że będzie to trudny czas, albo zadzwonić na telefon wsparcia Fundacji Nagle Sami, bo jakby czuję, że no, to będzie jakiś trudniejszy okres. Czy można się w jakiś sposób zabezpieczyć? Czy to jest dobry pomysł?
Tak, to jest bardzo dobry pomysł.
<laughs>
Fajnie, że o tym wspomniałaś, bo właśnie te wszystkie miejsca, te przestrzenie, one istnieją po to, żeby też w takich sytuacjach pomagać i kiedy my wiemy, że zbliża się trudniejszy okres, to możemy albo porozmawiać, jeżeli jesteśmy w terapii, to można porozmawiać z terapeutą, terapeutką o tym, że ja mam teraz trudniejszy okres, jak ja mogę sobie pomóc.
Mhm.
Często nawet w terapii tworzy się takie listy awaryjne, że tak możemy powiedzieć na zasadzie, że jeżeli masz kryzys, jest ci gorzej, to możesz zrobić to, to i to i porozmawiać z tą osobą i zgłosić się tutaj. Więc takie coś w ogóle można stworzyć ze swoim terapeutą w swojej psychoterapii. Można, warto jest mówić o tym, że, że jest teraz taki czas, że jest mi trudniej i gdzieś wspólnie na terapii się do tego przygotować. Jeżeli ktoś nie uczestniczy w terapii, to czasami warto, jeżeli się wie, że będzie trudno, to nawet umówić się na taką konsultację. To nie musi być początkiem terapii czy długiego procesu, ale nawet taka jednorazowa konsultacja, żebym ja mógł porozmawiać o tym, jak mogę siebie wesprzeć w tym trudniejszym czasie, też może być bardzo pomocna. Albo tak jak mówisz, zadzwonić na telefon wsparcia. Nasz telefon wsparcia osiemset sto osiem sto osiem Fundacji Nagle Sami. Tam dyżurują psycholodzy, oni też są przeszkoleni w, w ogóle temacie żałoby i straty w pomaganiu i bardzo chętnie porozmawiają. Oni też na co dzień odbierają telefony i rozmawiają o takich trudnych, przy, trudniejszych momentach, kiedy, kiedy osobom po prostu jest trudniej, co one mogą zrobić, jak mogą siebie wspierać. Też można stworzyć taką listę pomocową miejsc i, i różnych też osób. Warto jest poszukać w swoim środowisku, otoczeniu w ogóle takich zasobów, co może być dla mnie dobre w momencie, kiedy jest mi gorzej. No tutaj wchodzimy też do tego jeszcze pierwszego pytania, do zaopiekowania się, bo ktoś może wiedzieć, że jak mi jest gorzej, to ja zawsze lubię porozmawiać, nie wiem, z ciocią Marysią i ja zawsze do niej dzwonię i my przez telefon sobie rozmawiamy i jest mi tak lżej, bo mogę wygadać się, ona też jest taka, że nie ocenia, słucha, więc wtedy ta osoba będzie zasobem dla tej osoby i ta osoba może do niej zadzwonić w momencie, kiedy ma trudniejszy, trudniejszy moment.
Mhm.
Dla kogoś takim, takim czymś będzie jakieś hobby albo coś, co bardzo lubi robić. Niektórzy angażują się w takie twórcze też działania, które gdzieś pomagają im poradzić sobie z trudnymi emocjami. Dla niektórych właśnie będzie to Zadzwonienie na telefon wsparcia, czy pójście do grupy wsparcia, podzielenie się na grupie swoimi trudnymi emocjami albo podzielenie się z psychoterapeutą. Tych różnych rozwiązań jest bardzo, bardzo dużo. I też warto, żeby, żeby osoba trochę się zorientowała, zbadała, czego jest mi potrzeba. I jeżeli czasami nie da się tego zrobić samemu, jeżeli się czuje, że no ja w sumie sama nie mam pojęcia, to też konsultacja psychoterapeutyczna, psychologiczna będzie dobrą przestrzenią, żeby się nad tym zastanowić.
Wydaje mi się, że patrząc na to, jak człowiek w ogóle tu, my działając w Fundacji Nagle Sami, ale też jakby rozwija się taka wiedza psychologiczna i ludzie coraz więcej słuchają podcastów, czytają poradników, to myślę, że coraz lepiej potrafią o siebie zadbać, prawda? Tak przynajmniej można mieć takie wrażenie. Ale czy wydaje ci się, że to takie będzie może trochę dziwne pytanie, ale <laughs> czy święta są też dobrym momentem, żeby na przykład osobie, która jest, jest po stracie, jest w trudnych emocjach, kryzysie, powiedzieć albo sprezentować, w związku z tym, że są święta i daje się prezenty, właśnie coś, co mogłoby jakoś pomóc jej w, w tym kryzysie, który przeżywa. Na przykład dać w książkę psychologiczną, e, która, nie wiem, buduje jakąś pewność siebie albo jest przeciwlękowa, albo zasponsorować mu jakąś konsultację terapeutyczną, bo po prostu w takim, prawda, momencie, w którym chcemy kogoś otoczyć opieką, mamy taki, a możemy dać jeszcze przy okazji jakiś prezent. Czy to jest w ogóle dobry pomysł, żeby komuś coś takiego dawać? Co o tym sądzisz?
Z jednej strony dawanie zawsze jest czymś często dobrym i bardzo fajnym i myślę, że warto, jeżeli na przykład ktoś, to dużo będzie zależało od indywidualnej sytuacji.
Mhm.
Czy osoba się z nami podzieliła, że ma taki problem, że chciałaby sobie z nim lepiej radzić, że trochę nie wie, co zrobić.
Mhm.
Wtedy można kupić taką książkę na zasadzie, że no, zobaczyłem, że to jest ten temat i widzę, że tutaj jest napisane, że może być pomocny, może chciałabyś przeczytać, to tak. Jeżeli wiemy też na przykład, że osoba chciałaby skorzystać z psychoterapii, a może jest w trudnej sytuacji finansowej i ją na to nie stać, to bardzo super pomysłem będzie po prostu wsparcie ją w ten sposób i sprezentowanie takich sesji terapeutycznych.
Mhm.
Z drugiej strony na pewno nie powinniśmy robić niczego na siłę, żeby też nie było tak, że jest osoba, która sama jeszcze nie wie, czy chciałaby skorzystać z psychoterapii, a my już o, zapisaliśmy cię na przyszły piątek i pójdź wtedy, bo tutaj masz konsultację, więc to wiadomo, że trzeba trochę wyważyć to w odpowiedzi na to, czego potrzebuje dana osoba i jak blisko my jesteśmy z tą osobą i też co o niej wiemy. Ale jeżeli wiemy, że to byłoby dobrym pomysłem i że to mogłoby pomóc i że ta osoba z tego skorzysta i chciałaby, to myślę, że to jest bardzo dobry prezent.
No tak, to może tak kończąc temat świąteczny, który no, myślę, że jest, święta są, właśnie mają dużo w sobie emocji, dużo pozytywnych emocji, ale nie dla wszystkich, tak jak powiedziałyśmy, one będą najszczęśliwsze, mogą być po prostu też bardzo trudne, mogą wcale nie być piękne. To tak myślę, że my na pewno chciałybyśmy wszystkim podopiecznym fundacji złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne i tego, żeby mieli siły po prostu na znajdywanie właśnie odpowiedzi i próby poradzenia sobie z kryzysem, który ich spotkał, i że też mówimy, że Fundacja Nagle Sami jest dla Was, są i podcasty, i telefon wsparcia osiemset sto osiem sto osiem i zachęcamy do kontaktu z nami także w te świąteczne dni.
Tak, bardzo zachęcamy. Dziękuję Ci bardzo za zaproszenie do tego odcinka. Ja tak jeszcze też tylko dodam, że no dla wszystkich w tym świątecznym czasie życzymy też dużo, dużo no, takiej samoempatii i towarzyszenia sobie w tym, co się dzieje i możliwości pobycia ze sobą i zobaczenia, co jest dla mnie ważne i czego ja potrzebuję. Myślę, że to jest bardzo istotne, zwłaszcza w momencie, kiedy doświadczamy kryzysu.
Dziękujemy.
Dziękuję.